Witam Państwa serdecznie i witam pierwszego z gości w tej części naszego programu, Krzysztof Wołodźko, publicysta z Gazety Polskiej. Witam serdecznie pana redaktora.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Chciałbym porozmawiać o miłych panu redaktorowi, miłych, bliskich sercu tematach społecznych, socjalnych, czyli tym, co jest ważne tak naprawdę dla milionów naszych rodaków, było zawsze ważne, ale zanim zaczniemy naszą rozmowę, przypomnijmy słowa z nieodległej przeszłości, zaledwie z 2022 roku, pani minister Leszczyny, wtedy jeszcze nie minister.
I ja chcę powiedzieć Polakom, to wszystko, te problemy znikną. Jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki.
Naprawdę?
Nie da się za dotknięciem czarodziejskiej różdżki zmienić wszystkiego od razu, chociaż bardzo bym oczywiście chciała.
Przypomina się taka stara mądrość internetowa: internety nie biorą jeńców. No i tutaj to krótkie zestawienie tych dwóch wypowiedzi zdaje się to potwierdzać. Jak to jest z tymi różdżkami? Bo jak jest ze służbą zdrowia, to wiemy. Pieniędzy nie ma i to nie ma ich coraz bardziej, choć brzmi to trochę nielogicznie. Panie redaktorze.
Myślę, że gdyby media w Polsce in gremio, bo są takie wyjątki jak Telewizja Republika, faktycznie patrzyły obecnej władzy na ręce, to po takiej wypowiedzi, po skonfrontowaniu tych dwóch wypowiedzi, pani minister Leszczyna wróciłaby do jakichś bardzo dalekich ław w polskiej polityce, w Koalicji Obywatelskiej. To była przedwyborcza nieodpowiedzialność, za którą ona nie poniosła żadnych konsekwencji. Dalej dzierży urząd. No, część wyborców, ten żelazny elektorat jest Koalicji Obywatelskiej, czy szerzej Koalicji 13 grudnia, jest na tyle zaczadzony, że nigdy sobie nie da wmówić, że białe jest białe, a czarne jest czarne.
Panie redaktorze, właśnie
To są ludzie z klapkami w oczach.
przedwyborcze obietnice, ale przecież to nie była tylko specjalność pani minister Leszczyny, bo sam obecny premier Donald Tusk wypowiedział bardzo wiele obietnic, choćby przypominana mu często, wydaje mi się, że jeszcze niezbyt, niedostatecznie często cena benzyny, tak, 5 zł 19 groszy i wiele, wiele innych zapowiedzi, które mam wrażenie, ten żelazny elektorat, o którym pan wspomniał, już wtedy wiedział, że są nierealne, że są wyłącznie elementem pewnego teatru, pewnej kokieterii politycznej.
15.
A mimo wszystko to zadziałało i działa dalej.
Myślę, że przyjdzie taki moment erozji tych notowań, szczególnie tego wahającego się tak zwanego okolicznościowego elektoratu. On już odpływa od trzeciej drogi i odpływa od lewicy. Na razie jakoś się tam grupuje wokół Koalicji Obywatelskiej, ale ludzie z czasem będą coraz bardziej rozczarowani. No dobrze widzimy, bo otwartym tekstem mówią o tym też liberalne media, pisze Gazeta Wyborcza, że służba zdrowia, ochrona zdrowia pogrąża się w coraz większym kryzysie. To jest problem finansowy oczywiście, to jest problem kadrowy, ale też widać ten brak zrozumienia przez obecną władzę, że no niestety możemy się zgadzać, możemy o tym dyskutować lub nie, ale że do tego systemu trzeba będzie dosypywać i to trzeba będzie dosypywać coraz więcej, bo jesteśmy starzejącym się społeczeństwem. Ludzie prędzej czy później odczują na własnej skórze to, co się dzieje. Teraz jest na przykład wycofywany program 40+, te badania dla 40-latków, tak? Władza bardzo szybko szuka takich oszczędności, których jakby mocno nie widać, ale one po jakimś czasie będą się kumulowały w czym? No w tym, że będzie się pogarszał stan zdrowia polskiego społeczeństwa. Mamy ogromny problem z otyłością dzieci. To jest problem na styku szkoły, domu, współczesnej kultury siedzenia przed komputerem i także jednak edukacji zdrowotnej, tego co się dzieje w ochronie zdrowia. Myślę, że jeszcze jakiś czas ten rząd pojedzie na takim mocno antypisowskim paliwie, na tych cząstkowych raportach tej niewydarzonej komisji, <laughs> pseudokomisji do spraw szukania czy ścigania wpływów rosyjskich, ale najprędzej, okej, jeszcze w tym momencie, ale myślę, że najprędzej wiosną społeczeństwo będzie już na tyle zmęczone, że nie da się ukryć nawet kupowanymi przez liberalne media sondażami faktu, że tej władzy zacznie
Panie redaktorze, ale czy to nie jest trochę tak, że te wszystkie uciążliwości, nazwijmy to tak umownie, zaczynają dotykać w pierwszej kolejności ludzi, którzy i tak nie stanowili głównej bazy wyborczej obozu lewicowo-liberalnego?
spadać poparcie.
Bo pogarszanie się stanu służby zdrowia, no to jest obiektywny fakt, tak jak pan stwierdził, nawet media liberalno-lewicowe o tym już piszą, będzie uderzało w kogo?
To jest prawda.
No w najbiedniejszych. Bogaci pójdą do lekarza prywatnego, do prywatnego szpitala.
stan drożyzna, tak, którą widać na każdym bazarku, pełzająca, podnoszone ceny prądu, ceny innych nośników energii, to będzie w pierwszej kolejności i tak uderzało w elektorat, umownie mówiąc, prawej strony. Więc czy ta fala zniechęcenia wywołana niewydolnością i nieudolnością obecnej koalicji rządzącej nie przyjdzie jednak z dużym opóźnieniem?
Na pewno nie przyjdzie jakby w tym momencie, ale myślę, że jest jeszcze jedna ważna rzecz. Otóż większość tak zwanej polskiej klasy średniej, też tych młodych wykształconych z wielkich miast, to jest klasa średnia na kredyt. Kredyt na dom, często kredyt na bardziej luksusowe wydatki, kredyt na ekstra wydatki. To nie jest też tak, że ci ludzie naprawdę stanowią jakąś bardzo zasobną z pokolenia na pokolenie, no bo tak nie mogło być, skoro mieliśmy drugą wojnę światową i PRL, jakąś bardzo zasobną warstwę. To są ludzie, którzy prędzej czy później zaczną się zniechęcać. Warto sobie przypomnieć, że kiedy rządziła koalicja PO-PSL, to pierwsze oznaki niezadowolenia wśród tej wielkomiejskiej takiej postinteligencji, tak to nazwę, zaczęły płynąć choćby od pracowników medialnych, którzy mieli coraz gorsze warunki zatrudnienia, byli zwalniani z tych dużych stacji medialnych, mieli coraz większe problemy z tym, żeby w ogóle dostać kredyt na dom. Teraz to się też będzie nawarstwiać. No niedługo kredyty na mieszkanie już są poza zdolnością kredytową nawet troszkę lepiej zarabiających ludzi. A dodajmy tego inflację, dodajmy do tego codziennie przypływające informacje o zwolnieniach masowych. To nie jest tak, że ci ludzie są na to impregnowani i są przed tym zabezpieczeni.
Inflacja, która spadała przez długie miesiące, zaczyna znów rosnąć.
A teraz na własne życzenie sobie pojutrze,
To rośnie w sposób niepokojący. Przejście się na bazar i co 2-3 tygodnie może nas też dużo nauczyć o stanie finansów, o stanie gospodarki. I zbliżają się święta, tak? Święta, grudzień to jest okres, w którym ludzie zawsze więcej kupują, co zawsze podnosi ceny i podnosi też inflację. Jak pan sądzi, czy możemy się spodziewać jakichś wyraźnych zmian nastrojów politycznych, czegoś, co da się uchwycić już w sondażach, wtedy właśnie na przełomie roku?
jeżeli się okaże, że ludzi nie stać, albo zbyt dużo ich kosztuje, albo kosztuje ich na przykład branie chwilówek, taka świąteczna podwyższona konsumpcja, to to już może być widoczne jako znak niezadowolenia. Dodajmy do tego, no, że jednak październik mamy ciepły, ale listopad, grudzień tu już nie ma przebacz. Natura powie swoje, te temperatury będą takie, że trzeba będzie zacząć grzać zdecydowanie więcej. I myślę, że obecna władza też nie ma na to pomysłu. Jeżeli już pojawiają się głośne dyskusje o ograniczeniu 800+, Jeżeli jest problem, jest z jednej strony
Ja wejdę w słowo. To na razie nie są jeszcze głośne dyskusje. Ja bym to ocenił jako swoiste balony próbne, albo jak mawiali nasi wieczni bracia ze wschodu, artyleryjska podgotowka. Taki albo razwiedka bojem, tak?
rozwiedka bojem.
Tu jakiś tekst, że to są srebrniki, tutaj, że nie spowodowało to wzrostu dzietności, tak? Czyli na razie się próbuje wybadać nastroje społeczne. To jest ważny temat, warto by o tym porozmawiać, ale czas naszej rozmowy właśnie dobiega końca. Ja bardzo dziękuję, panie redaktorze, za przyjęcie zaproszenia i za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Kłaniam się.
Do usłyszenia, do widzenia.
Proszę państwa, jeszcze nie tak dawno relacjonowaliśmy powódź na Dolnym Śląsku. My nie zostawiamy tych ludzi, chociaż różnie im się teraz dzieje. Ci, którzy ponieśli straty, starają się odzyskać czy uzyskać od państwa zapowiedzianą pomoc i różnie to wygląda. Różnie to na miejscu wygląda. Na miejscu jest Janusz Życzkowski, który rozmawia z mieszkańcami, rozmawia między innymi z panem Arkadiuszem Bawołem o tym, jak wygląda sprzątanie, odbudowywanie tych zniszczeń po powodzi. Posłuchajmy.
Telewizja Republika dziś w miejscowości Pilchowice w Kotlinie Jeleniogórskiej. To już Kotlina Jeleniogórska.
Tak, można powiedzieć.
Panie Arkadiuszu, dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan kontaktował się z nami w sprawie tragicznego położenia mieszkańców tej niewielkiej miejscowości po powodzi, problemy, z którymi się państwo zmagacie, to, co działo się tutaj również w połowie września. O tym chyba na początku powiemy, dlatego że co do zasady największe zainteresowanie dotyczyło Kotliny Kłodzkiej i także Opolszczyzny, Głuchołazy, a przecież tutaj także była woda. Tutaj niedaleko płynie rzeka, być może państwo słyszycie, Bóbr. Co tutaj się działo, panie Arkadiuszu?
A więc woda uderzyła z tej strony. Była spiętrzona przez, musielibyśmy zobaczyć, przez właściciela tej traktorowni. Dodatkowo łańcuchami zabezpieczył, żeby nie...
Bo tam jest śluza.
Tu jest ta śluza zaraz, a on spiętrzył, żeby ratować swoją tą turbinę.
Aha. Tak.
I spowodował spiętrzenie i uderzyła woda z olbrzymią siłą, przebiła się pod domem, poszła pod całym domem, wypłukała dno całe.
Jak to tutaj wyglądało na miejscu?
No, tragicznie było. To nawet jest trudno opisać. To jest trzecia powódź, 1997, 2010, ale ta pobiła wszystkie rekordy. Siła wody była największa. Tu były płoty, tu było wszędzie takie ogrodzenie w kółko. Nie ma, nie widać tego, wszystko wypłynęło.
I to też przerażające, że pierwsze, co pana uderzyło, to to wszystko, co płynęło z tą wodą tutaj.
Fekalia. Pierwsze później zobaczymy tam w domu. Pierwsze, co uderzyło, woda weszła na parę centymetrów przez drzwi, a potem uderzyły fekalia w ciągu dosłownie chwili, były na metr wysokości. Same fekalia, bo tutaj puściła ta cała kanalizacja, się wlała. Mocno zniszczony jest jeszcze jeden dom, który jest tam daleko, daleko, kawałek, ta elektrownia mała, to tam dotknął, a tak poza tym to ślizło, czy te mieszkania, zalała woda, weszła, wyszła, ale szkód na samych domach to tylko mój i tamten.
Mhm.
Dwa domy w Pilchowicach. Ale nie ma, nie ma. Ja się dziwię, że burmistrz jeszcze do dzisiaj nie przyjechał. Nie spytał się, czy coś poczuje.
Czyli powinien tu przyjechać, ma pan takie oczekiwanie, że powinien tu przyjechać.
Tak, ja powiem w ten sposób jeszcze inaczej. Ja powiem, że on do ostatniego dnia, tak jak pan Tusk mówił, że nie przesadzajmy, nie będzie i bla, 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 bla. Przysłali tu jakąś telewizję TVN, przysłali TVP3, ale chyba tylko po to, żebym ja pluł na PiS i na Republikę, nie? No to tam są drzwi do widzenia.
To w takim razie wejdziemy teraz do środka, do tego budynku i pokażemy Państwu, jak to wygląda.
Tutaj gdyby to nie było wycięte, no to by się efekt termosu robił i to by gniło wszystko, nie?
Czyli tutaj stara się pan, żeby to cały czas było otwarte i żeby...
Mokre by było cały czas. Tak, szkło, żeby... Tutaj woda się dostała, tam jest ten beton, czop betonowy i to popłynęło wszystko pod domem. Pokażemy, z której strony wyszło, nie?
Tak.
To też jest tak wszystko tarte, żeby to schło, bo to nie ma sensu remontu, nie? Bo jak nie wyschnie, będzie odpadać.
Tak jest.
Z tym, że znalazłem firmę, która to będzie robiła, ale dopiero gdzieś marzec.
Takie mają terminy.
Raz, że terminy, a drugie są bardzo ostrożne, bo wiadomo, że u mnie na przykład remont tego domu będzie kosztował około 350 tysięcy. Oni by chcieli, żebym już zaczął, to gmina by chciała, ale ja nie zacznę, jak nie dostanę pieniędzy. Ja nie będę się później z kimś uczciwym i sądził, tak? Bo dlaczego?
Tak.
Będą pieniądze, będziemy robić. Nie ma pieniędzy, nie będziemy robić.
Dobrze, chodźmy do środka.
Dobra, proszę bardzo.
Zobaczmy, to może pan niech prowadzi.
Dobra.
Czyli woda przeszła
Ona tu tak wysoko było, o, widać, tak wysoko. Fekalia, to nie woda. Fekalia były tak wysoko. Tutaj może nam się uda uruchomić, a może nie. Bo to było wszystko zalane kotłownia.
piec. I to piec, który tutaj stał.
Tak, tak, który niedawno został kupiony. Bo trzeba było kopciuchy wymienić, tak? Tutaj jest też mały korytarzyk, to wszystko stało, to widać wyraźnie, nie? Tutaj też wszystko stało, tak wysoko. Tu nie ma światła niestety.
Nie, nie, ale widzimy wszystko.
Tak? To trzeba wszystko, i co chcę zaznaczyć, tu całą podłogę na tym poziomie trzeba wykuć. Do gruntu. Do gruntu. Ja później pokażę, mam dokument od człowieka, który się na tym zna, który to robi zawodowo. 150 tysięcy są koszty samej, koszty robocizny, a materiał.
Dom zaczął pękać, nie? Zaczęło się pękać i trzeba było się z tego domu wynosić, żeby przyszła właśnie z komisji ktoś nadzoru, stwierdził, że dom można i można w nim mieszkać. A tu, kurde, po nocy jak się przyjdzie, to smród wykręca nos.
No czuć rzeczywiście i tę wilgoć. I możemy się domyśleć, co tu się działo.
Wilgoć jest to. Ja jeszcze uciekałem, bo to tak szybko szło. Powiem, że dobrze, że się nie zachłysłem, bo się cały wykąpałem w tym syfie. Tu jest łazienka, proszę zobaczyć, jaka siła była, co zrobiła. Tam są rury wyrwane chyba od kanalizacji, zerwało, wytargało. Oni parę lat temu tą kanalizację zbudowali i z góry zeszło to wszystko. Nie było siły na to. To była kuchnia. To też wszystko do wykucia. To już zaczyna wszystko powoli pękać.
I to było normalnie wyposażone tutaj mieszkanie.
Tak, wszystko. Myśmy około, na dole to nowa kuchnia, nowy piekarnik, tu było też maszyna do, znaczy się zmywarka, tu była wielka ta lodówka dwudrzwiowa. To też jest wszystko na zdjęciach. A tu była tak silna, że tą podłogę wyrwało. No myśmy to usunęli, bo niebezpiecznie, nie? Ale normalnie żołnierze byli, to oni to usunęli. Ale podłogę wyrwało. A tutaj też jest pusta, jak młotkiem postuka, to jest też podbita do góry. Czyli to wszystko trzeba wykuć, ściany do samej góry trzeba z tynku i powoli coś tam robić. No.
Ale inspektor nadzoru budowlanego powiedział, że można tu mieszkać.
To jest raz, a drugie, pokażę panu ten dokument. Ja mam z tego samego dnia dwa dokumenty. Niebo, a ziemia. Ona nie wiedziała w ogóle, co pisze ta pani. To jest jedna wielka porażka.
To wracamy w takim razie do miejsca, w którym byliśmy na początku, gdzie rozmawialiśmy. Popatrzymy na te dokumenty, ale sami Państwo widzicie, że to, co tutaj się wydarzyło, to jaka jest skala tych zniszczeń.
I tutaj jeszcze zobaczymy, gdzie woda wychodziła.
Serce się kraja po prostu.
No, ja w ogóle zastanawiam się, czy ten dom jest do zamieszkania tak naprawdę. On już nie, on nie daje żadnej gwarancji.
No tak.
Proszę, tamtędy woda wyszła spod domu. Tutaj, o, widać.
I tu wypłukała to wszystko, tak.
Tu wypłukało. Wyrwało wszystko, to zabetonowane głęboko było.
To tutaj było ogrodzenie normalnie?
No, tak jak pan widzi tam, tu, to jest 3100 metrów ta działka. To jest sporo tego ogrodzenia. 240 metrów co najmniej bieżących.
Ale to było liczone jako, nie wiem, to był teren zalewowy, to było...
To chyba był teren zalewany, ja nie mogę powiedzieć, jak ja to kupiłem, to się później dowiedziałem, to było w 1990 roku. Była powódź 97, 2010, ale nie narobiło tyle szkód i tyle problemów, co w tym roku.
To jak było w 97?
Woda weszła, wyszła i nie była taka brudna, bo nie było jeszcze tych oczyszczalni i tak dalej, nie? Wyszła, wysuszyło się, nie było uszkodzeń w domu w sumie większych i tak dalej, ale tym razem to jest tragedia, to ręce opadają. Dużo pracy włożyłem, dużo pieniędzy i wszystko poszło w kilka godzin. Myśmy stracili to, co miało nam służyć do końca życia.
To jest odręcznie po wizycie pani z Lwówka, inspektor nadzoru budowlanego. Przyszły obydwie panie jak na dyskotekę. Dały buty i tak dalej. Prosiłem, żeby weszły głębiej tą łazienkę, ona nie wejdzie, bo się ubrudzi.
Mhm.
Różne wymyślała tam rzeczy, pomijam to, ale najciekawsze, co powiedziała na koniec, że jak przyjdzie mróz, to mi zwiąże te mury i będzie wszystko okej. Ja nie wiem, czy ta pani ze mnie idiotę robiła, czy robiła siebie, no jak Boga kocham, nie rozumiem tego. Jak można tak odpowiedzieć w takiej chwili, gdzie ludzie taką tragedię mają?
I na tej podstawie wydawane są decyzje.
Oczywiście, które pasują gminie. Mało tego, to tu jest zaniżana wartość domu. Po to, żeby później z tych 200 tysięcy ukraść. Ja to tak rozumuję. To jest, proszę zobaczyć, ten sam dzień wystawienia, ten sam dzień, 15, 15. A jak się przeczyta, to jest różne. W jednym domu jest podłoga, w ten sam domu nie ma podłogi. Ta pani wchodząc do drzwi, spójrzmy na okna na przykład. To dla nich to są drewniane okna, ale tylko dlatego, że plastiki mają okleinę dębową. Takie numery. Drugie weszła i zobaczyła panele na suficie. To stwierdziła, że sufit jest drewniany. A to jest żelbetonowy. I ja nie wiem, z kim ja mam do czynienia, jak Boga kocham. Też trochę szkoły zrobiłem i tak dalej, ale to są jakieś...
Znaczy niekompetencja po prostu.
Najwyraźniej ta kobieta siedzi na stołku, na którym nigdy nie powinna byłaby siedzieć. To jest jedna sprawa. Tutaj o ponowne sporządzenie. Do dzisiaj nie mam odpowiedzi. Proszę, taka data jest? 7.10. To jakie kompetencje ci ludzie mają tak naprawdę? Biorą sobie, interpretują tak, jak im wygodne?
No to jest pytanie retoryczne, z którym zostawiamy naszych widzów. Jak Państwo widzicie sami, dom pana Arkadiusza, miejscowość Pilchowice, tutaj w Kotlinie Jeleniogórskiej. Rzeka Bóbr, która również wylała, która doprowadziła do potężnych zniszczeń i problemy, z którymi mierzą się mieszkańcy w dalszym ciągu.
To była rozmowa przeprowadzona przez Janusza Życzkowskiego. Te pytania, które w czasie tej rozmowy padały, często bez odpowiedzi, my jako Telewizja Republika będziemy zadawać stale rządzącym, czy to na poziomie samorządowym, czy zwłaszcza rządzącym w tej chwili w Polsce. Możemy to robić i możemy pokazywać takie historie dzięki Państwa wsparciu, dzięki Państwa wpłatom, za które serdecznie dziękuję w imieniu swoim, swoich kolegów, koleżanek. No i zachęcam Państwa do dalszego wspierania. Jest nam ono potrzebne, między innymi na scenografię. Także zachęcam Państwa do wsparcia naszej stacji. Dlatego możemy działać i będziemy to dla Państwa robić. A już za chwilę najważniejsze informacje z kraju i ze świata przedstawi Państwu Michał Trześniewski.